Cześć wszystkim. Tu teraz może nie kolejny filmik odnośnie ładowarki, no nowy nabytek. Wczoraj byłem po niego, czyli w sobotę 15 stycznia. Mamy 3 plus 1. No ta czwarta skiba wykręcona na razie jest. Takie coś mi się udało dorwać. Może za niewielkie pieniądze. Fajnie jest to, że jest na sprężynie, zabezpieczenie sprężynowe mo, a nie śrubowe. Jak przeważnie, tak przeważnie, znaczy przeważnie, nie przeważnie. Tak mają. Taki to jest jakiś pług z regulacją szerokości orki. Także no, nowy nabytek na gospodarka. Na wiosna będą próby, jak się sprawuje takie cudo. Bo na razie jak do tej pory była ino zagonowo czwórka. Także okaże się w praniu. Zaraz wam jeszcze pokażę ta czwarta skiba. Ona odkręcona jest. No i tu mamy ta czwarta część z tego pługa. Wszystko jest to samo. No, trzeba poskręcać. O, tu akurat miał porozkręcane to. No a sprzedawał to gościu, co miał Maseja 3060, czyli tylko 70 koni. No i te 4 skiby powiedział mu, że jest za ciężko. No a myślę, że do mojego 1004 Maseja będzie w sam raz. No. Także na razie tyle. Dzięki.